Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda nieszczelność w wymienniku w kotle gazowym, w tym wypadku dwufunkcyjnym Immergas Victrix dwadzieścia sześć dwa i. Nieszczelność w wymienniku przy ciśnieniu około dwóch barów wygląda tak, jak tutaj widzicie. W moim przypadku, pokażę Wam z bliska, dwie dziurki na jednej z rurek w wymienniku. Aż dziwne, że dwie obok siebie, ale tak jak widzicie, tak dokładnie się to prezentuje. Wymiennik oczywiście nadaje się do wymiany. W innych miejscach nigdzie nie ma ubytków, chociaż nie wygląda on za dobrze i nadaje się do wymiany. W moim przypadku kocioł będzie wymieniany na nowy, bo ten już dwanaście lat ma. W innym miejscu nie widzę tutaj ubytków, nigdzie nie tryska. W tym miejscu tryska, tak jak to widzicie. I akurat to tryskało w stronę sondy czujnika zapłonu, która dokładnie była jakby beneficjentem tej wody, która tu tryskała, dlatego często pojawiał się błąd E zero jeden przy napełnieniu ponad jeden i pół bara wody, ponieważ tymi dziurkami tryskało, a poniżej jeden i pół bara E jeden dwa, no to tryskało delikatnie. Ale oczywiście, jak łatwo się domyślić, tego typu ubytek był cały czas, więc dlatego spadało przez około kilka dni, tydzień, ciśnienie na przykład do pół bara i niżej. I tak, i tak to się ostatnio często działo, więc tu już jest podjęta decyzja o wymianie kotła, ale postanowiłem, że pokażę Wam, jak to wygląda. Nie pytajcie mnie, czy to wszystko bezpiecznie robię, bo oczywiście, że tak. Wszystkie zawory i gazu i wszystkie są odłączone, nawet czujnik gazu. Chodzi o przetestowanie, kocioł będzie i tak wymieniany, ale to jest bardzo ciekawe zjawisko, czyli mimo że kocioł był serwisowany, on ma dwanaście lat, uczciwie mówię, że ostatnio dwa lata temu, rok temu zaniechałem serwisu, no ale tak czy siak, no, taka nieszczelność, choćbyście nie wiem jak się starali i jakie serwisy robili, no w końcu się kiedyś pojawi. No i z tego co ja wiem, nie naprawia się tego typu uszkodzeń, ale nie, jak pewnie się domyślacie, ja spróbuję to zrobić. Ale od tego będzie osobny film, krok po kroku, jak to robię dla zainteresowanych. Tak więc jeżeli lubicie tego typu filmy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, łapa w górę i komentujcie. Dajcie znać, czy mieliście w swoich kotłach gazowych kiedyś takie problemy, gdzie wymiennik nadawał się do wymiany, ponieważ po prostu był nieszczelny. Oczywiście nie ma się co obawiać o tą wodę, bo z wymiennika ta woda płynie tam w środku. Tu jest okap, spływa w dół i do kanalizacji. No to jest palnik, ale to chyba każdy wie. I w środku ten palnik jest tu wsadzony. A tu jest z tej strony Właśnie ta czujka, sonda zapłonu. No i ona była cały czas obtryskiwana tą wodą, stąd problemy były. Powyżej jednego bara szczególnie, bo poniżej to tak delikatnie, bardzo delikatnie się ta woda tutaj ulatnia, e, <laughs> ulatnia, ucieka. A jako że tam jest ogień i ciepło, to odparowuje. Dobra, to taka ciekawostka dla Was, czyli jak wygląda nieszczelny wymiennik w kotle gazowym kondensacyjnym dwufunkcyjnym Immergas Victrix dwadzieścia sześć dwa i. On już ma dwanaście lat. Bardzo popularny, w wielu miejscach występuje. No i mimo serwisu autoryzowanego co roku, poza tym rok temu, bo nie wezwałem, no to po prostu ma prawo się coś kiedyś w końcu uszkodzić. I tak właśnie wygląda uszkodzenie. Cały czas ta woda tutaj spływa, więc ciśnienie powolutku spada. I mogę oczywiście to przyspieszyć, ale jeszcze poobserwuję, jak to wygląda, czy jeszcze gdzieś tu się coś nie ujawni. Definitywnie taki wymiennik do wymiany. Chyba że ktoś zna jakieś sposoby na naprawę tego typu nierdzewnych tu rurek. Przy takich warunkach jak to pracuje, to dajcie znać, czy gdzieś kiedyś ktoś z Was może to naprawiał skutecznie. Wiecie jak, albo są jakieś firmy w Polsce, które takie wymienniki naprawiają, bo taki wymiennik kosztuje około dwa tysiące złotych plus usługa wymiany. Ale czysto z ciekawości, jak coś wiecie w tym temacie, dajcie znać. Albo jakbyście zastosowali tutaj jaką metodę. Ja mam pewien swój patent i go przetestuję, ale to w osobnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć!